Cześć, jestem Gabriel i opowiem Wam, kiedy warunek, a kiedy trzeba będzie powtórzyć cały semestr. By lepiej zrozumieć tematykę tej lekcji, przydatna będzie wiedza na temat punktów ECTS. Jeżeli nie wiecie o nich za wiele, odsyłam Was do lekcji Kuby, a jeżeli wiecie już wszystko, ruszajmy dalej. Każdy przedmiot posiada określoną liczbę punktów ECTS. Niezaliczenie go wiąże się z naliczeniem tych właśnie punktów do długu. Jednak dług nie może być nieskończony. Jeżeli jest mniejszy lub równy 12 punktom za ostatni semestr nauki lub 18 w całym toku studiów, możecie warunkowo kontynuować naukę i jesteście z automatu rejestrowani na kolejny semestr. Nie musicie składać wniosku i ubiegać się o powtarzanie przedmiotu. Należy jednak pamiętać, że długi trzeba odrobić. Opłata naliczana jest na podstawie informacji przekazanej przez nauczyciela prowadzącego poprawiany przedmiot, a cena warunku zależy od ilości godzin przeznaczonych na daną formę zajęć. Stawka za jedną godzinę lekcyjną wynosi 11 zł na studiach pierwszego stopnia oraz 12 zł na studiach stopnia drugiego. Należy jednak pamiętać, że sytuacja może różnić się w zależności od wydziału oraz momentu, w którym zaczęliście studiować, więc upewnijcie się, jak to wygląda w Waszym przypadku. Kilka przykładów. Mamy przedmiot, który składa się z 30 godzin wykładów i 15 godzin ćwiczeń. Student nie zaliczył nic z tego przedmiotu, dlatego ma do odrobienia 45 godzin. Przy stawce 11 zł na studiach pierwszego stopnia będzie miał do zapłacenia 495 zł. Kolejny przykład. Mamy przedmiot, który składa się z 30 godzin wykładów, 15 godzin ćwiczeń i 15 godzin laboratoriów. Jest także zakończony egzaminem w czasie sesji. Student zaliczył ćwiczenia, ale laboratoriów już nie, przez co nie został dopuszczony do egzaminu. Dlatego do odrobienia będzie miał wykłady oraz laboratoria, co daje nam 495 zł. Kiedy trzeba zapłacić za warunek? Opłatę najlepiej uiścić tuż przed rozpoczęciem semestru, w którym będziemy poprawiali dany przedmiot. Możemy w tym czasie wszystko monitorować w systemie EHMS. Warto dodać, że maksymalna kwota, jaką możemy przeznaczyć na poprawianie danych przedmiotów, to 1980 zł. Dodatkowo istnieje możliwość rozłożenia jej na raty, a także zmniejszenia w przypadku niskich dochodów w rodzinie. Co jeśli nie udało nam się zaliczyć poprawianego przedmiotu? Braki punktowe należy uzupełnić w terminie jednego roku od momentu, w którym zostaliśmy zarejestrowani z długiem kredytowym. Jeżeli się to nie udało, wszystko zależy od decyzji dziekana. Jeżeli będzie ona pozytywna, kolejny raz będziemy poprawiać niezaliczony przedmiot. W przeciwnym wypadku będziemy musieli się wrócić i powtarzać ostatni niezaliczony semestr.
Co jeśli nasz dług przekroczy 12 punktów za ostatni semestr lub 18 w całym toku studiów? Wtedy znów może uratować nas tylko decyzja dziekana. Należy przygotować wniosek i skierować go do prodziekana do spraw studenckich lub do spraw kształcenia w zależności od wydziału. Informacje na temat, jak to wygląda na poszczególnych wydziałach, możecie znaleźć w infopaku lub kontaktując się z samorządem studenckim. Wiecie już, kiedy będziecie mogli warunkowo kontynuować naukę. A kiedy trzeba będzie powtórzyć cały semestr? Opcji jest kilka. Dług przekroczył 12 punktów za ostatni semestr lub 18 w całym toku studiów oraz dziekan negatywnie rozpatrzył Wasz wniosek o warunkowy wpis z długiem kredytowym. Nie zaliczyliście przedmiotu, który jest kontynuowany na następnym semestrze lub wiedza na nim zdobyta jest niezbędna do kontynuowania innego przedmiotu na następnym semestrze. Wtedy będziecie musieli powtarzać semestr, nawet nie przekraczając długu 12 i 18 punktów. Niezaliczenie przedmiotu, który jest związany z przygotowaniem pracy dyplomowej. Niezaliczenie już raz poprawianego przedmiotu oraz uzyskanie negatywnej decyzji dziekana o poprawianiu go kolejny raz. Temat tej lekcji jest bardzo obszerny. Jeżeli chcecie go doprecyzować, zajrzyjcie do regulaminu studiów, skontaktujcie się z samorządem waszego wydziału lub zajrzyjcie do dziekanatu. Cześć!